Rozmawiamy z Dawidem Skurą, zawodnikiem Olimpii Łochów. Dawid, jeden mecz wygrany, jeden przegrany. Jak oceniasz wasz występ w dzisiejszym spotkaniu?
Myślę, że może spotkanie nie było w naszym wykonaniu udane, ale walczyliśmy do końca, nie poddaliśmy się. Myślę, że kibicom dostarczyliśmy sporo emocji, bo się nie poddaliśmy. Myślę, że to się liczy. Może drużyna była lepsza od nas, ale trudno, nie udało się. Może następnym razem.
Jutro kolejne spotkanie. Jakie założenie, jakie nastawienie?
No myślę, że trzeba wygrać mecz, żeby się pokazać jakoś na tym turnieju, zabłysnąć, myślę.
Dziękuję i życzymy sukcesu w dalszym spotkaniu.